Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale Marisa z Pazurem. W dzisiejszym filmiku mani dla wodnika, a na prawym ręku pokazuję mani, które zrobiłam dosyć niedawno. Będzie, pojawi się ono w kolejnym filmiku, jest to takie mani o tematyce już troszeczkę walentynkowej, ponieważ walentynki za pasem. A tymczasem robię dzisiaj, tak jak powiedziałam, mani dla wodnika. Mam paznokcie naturalne, wzmocnione tylko dwiema czy trzema warstwami po prostu pudru clear dla wzmocnienia moich naturalnych paznokci, które naturalnie są dosyć łamliwe i takie bardzo wiotkie. Na to położyłam normalnie top tytanowy i będę używać mojej zaufanej, ulubionej Peel Base, bazy Peel Off, która pomaga mi w szybszym, w szybszej zmianie manicure'u. Kolorem wodnika jest tradycyjnie w zależności od źródeł niebieski bądź fiolet, dlatego zdecydowałam się na te kolory, które pokazuję Wam tutaj na ekranie. Lista tych kolorów znajdzie się również w opisie tego filmiku na dole wraz z kodem rabatowym na produkty Revela. Mam również kody rabatowe na in-, produkty innych firm, więc serdecznie zapraszam. Zapraszam Was o-, oczywiście bardzo serdecznie do subskrypcji mojego kanału. Już niedługo planuję rozdanie z okazji osiągnięcia pięciuset subskrybentów, jeżeli, o, jeżeli ich oś-, ich osiągnę, ale zbliżam się do tego, teraz już jest prawie cztery, prawie pięćset, więc na pewno już niedługo zobaczycie filmik z rozdaniem. Ja jeszcze to tylko, tylko tutaj dodam, że poza kamerą położyłam sobie po dwie warstwy koloru na każdy z moich paznokci i będzie to taka baza dla mnie do stworzenia tego zdobienia, które zobaczycie za chwilę. Jest to zdobienie, które robiłam już jakiś czas temu, ale bardzo mi się ono podoba i stwierdziłam, że chciałabym z-, zrobić je z takimi niebieskimi kolorami, a niebieski, jak wiadomo, jest kolorem wodnika. Dodałam jeszcze taki kolor malinowy z drobinką, ponieważ wydawało mi się, że fajnie byłoby ożywić trochę tą kombinację kolorów, nie tylko sam, sam niebieski, jasny niebieski, więc takim wyborem się kierowałam. Mam nadzieję, że paniom wodni-, wodniczkom i panom wodnikom się taka moja propozycja spodoba. Teraz trochę o wodniku. Jest to tak naprawdę cytat ze strony internetowej, a jej źródło będę podawać w opisie mojego filmiku na dole. Wodnik to, dla wodnika to kolor niebieski bądź fioletowy. Jest to znak powietrza. Tym innowacyjnym znakiem rządzi planeta Uran, a kolorem mocy jest niebieski. To doskonały środek do walki ze stresem. Pozwala uspokoić umysł i emocje. Niebieski pomaga generować genialne pomysły, a jednocześnie równoważy niespokojną energię wodnika.
Kolor niebieski reprezentuje ogrom przestworzy i pozwala na swobodny przepływ pomysłów. W dodatku zachęca do eksperymentowania. Wodnik chętnie nawiązuje kontakty z innymi ludźmi, dzięki czemu jego rozwój może mieć, może być gwałtowny i niezwykle pozytywny. Zodiakalny wodnik myśli wyjątkowo nieszablonowo i zawsze patrzy na świat z szerszej perspektywy. Można powiedzieć, że wyprzedza swoje czasy, dostrzegając to, co dla innych będzie jasne dopiero w przyszłości. Wodnik jest dziwny, ale w ujmujący sposób. Jak zawsze jestem ciekawa Waszych opinii na temat tego właśnie opisu. Ciekawa jestem, czy zgadzacie się z taką charakterystyką Waszego znaku. Wiadomo, że jest to opis bardzo ogólnikowy, więc nie będzie trafiał w, w charakter wszystkich, absolutnie wszystkich wodników pod słońcem. Mi się wydaje, że jest w tym trochę prawdy. Moja mama jest wodnikiem i bardzo serdecznie ją pozdrawiam, jeżeli słucha i ogląda. Jest wodnikiem i na pewno jest niespokojnym, niespokojną osobą, jest bardzo kreatywną osobą, jest taką osobą, która ma niekonwencjonalne pomysły, więc wydaje mi się, że część z tych rzeczy na pewno się zgadza. Jeszcze raz dajcie znać, czy zgadzacie się z tym opisem, jak ja, jaka jest wasza opinia na temat wodnika. A ja tylko dodam, że bardzo się cieszę z waszych komentarzy, cieszę się z waszych lajków, no i oczywiście z waszych subskrypcji, więc serdecznie, serdecznie zapraszam. Tutaj jeżeli chodzi o robienie tego wzorku, to widzieliście w poprzednim kadrze, że um, troszeczkę zabrudziłam sobie tym czerwonym brokatem y, te inne kolory, które nałożyłam wcześniej. Dlatego y, polecam przy tym zdobieniu posypywać, tak jak ja to zrobiłam przed chwilą, y, posypywać z łyżeczki y, na ten, na tą mokrą bazę, bądź y, najlepiej właściwie byłoby odczekać, y, aż ta baza y, po prostu porządnie wyschnie. Ten brokat przykleił się w tych miejscach, gdzie ta baza po prostu jeszcze nie była do końca wyschnięta, więc jest to absolutnie tylko i wyłącznie moja wina, wina mojej niecierpliwości, bo jestem osobą bardzo niecierpliwą i nie lubię czekać, więc tak dla ostrzeżenia nie róbcie tak jak ja robię, tylko róbcie tak jak ja mówię, <laughs> żeby po prostu mieć taki fajny, czysty efekt tych kolorów. Ja ten brokat też troszeczkę spiłowałam, bo właściwie spiłowałam takim bloczkiem, mini bloczkiem polarskim i da się, oczywiście, że się da, ale po co zdrapywać, jeżeli można tego uniknąć, więc po prostu tak przestrzegam na, na przyszłość, jeżeli będziecie robić to zdobienie.
Po skończeniu nakładania moich kolorów ułożyłam je bez jakiegoś super idealnego porządku, tak jak mi się wydawało, że będą fajnie wyglądać. Po nałożeniu tych kolorów nakładam dla ochrony jedną, minimum jedną warstwę pudru clear. Na ten paznokieć, gdzie jest zdobienie, można położyć dwie warstwy pudru clear. Można położyć oczywiście i więcej, jeżeli uważacie, że więcej jest Wam potrzebne, ale wiadomo, że nie chcemy mieć strasznie grubych paznokci, no i im więcej tego pudru nałożymy, tym więcej później będzie piłowania, więc za dużo też nie jest za dobrze, ale wydaje mi się, że jedna minimalnie, a dwie warstwy to tak naprawdę optymalnie i wszystko powinno być super fajnie. Po nałożeniu moich kolorów, po nałożeniu mojej warstwy chroniącej clear, nakładam dosyć obficie aktywator na paznokcie i po nałożeniu aktywatora, po wyschnięciu, ja daję aktywatorowi dosyć spory czas, najlepiej tak gdzieś z pięć do dziesięciu minut. W tym czasie piję sobie kawę i przeglądam jakieś magazyny bądź siedzę w internecie. I po tym czasie można już wypiłować paznokcie na gładko. Po wypiłowaniu i wypolerowaniu paznokci nakładam jedną dodatkową cienką warstwę aktywatora, po to, aby wszystkie warstwy, które mogły być odsłonięte podczas piłowania, również zostały dokładnie aktywowane. A następnie możemy nałożyć top tytanowy. Ja jednak, jeżeli chodzi o to mani, zdecydowałam się użyć topu hybrydowego. Jest to absolutnie Wasz wybór, jakiego topu chcecie użyć. Można użyć również takiego zwykłego topu do lakierów do paznokci. Polecam dwie warstwy, wtedy też będzie się ładnie błyszczeć. Ja natomiast bardzo lubię ten top matowy z taką czarną drobinką. Bardzo on mi się podoba, dlatego dzisiaj go użyję na te paznokcie. Przy użyciu topu hybrydowego polecam za każdym razem stosowanie bazy, ponieważ w innym wypadku te paznokcie będą po prostu, ten top będzie schodził płatami i po prostu się nie będzie trzymał. A tak wygląda już mój efekt końcowy, tak wyglądają moje ukończone paznokcie. Jak widzicie, ten top matowy z drobinką moim zdaniem wygląda naprawdę fenomenalnie. Daje taki, na tym kolorze takim szaro-niebieskim daje wręcz efekt jakby cementu.
Coś takiego, nie wiem, czy jest to odpowiednia nazwa. W każdym razie bardzo, bardzo mi się to mani i to zdobienie podoba. Dajcie znać, jaka jest Wasza opinia. Czekam na Wasze komentarze i oczywiście zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych filmikach.